Po co tutaj przyjechałeś?
Żeby grać mecz.
Dla kogo pani kibicuje?
Dla Sejmu.
Jestem bardzo dumny z naszych dzieciaków, z naszych chłopaków, z Sejmu.
Ej, chłopacy, komu kibicujecie?
Dla niebieskich! Niebiescy!
Jak się czujecie po wygranej, chłopacy?
Dobrze!
A jaki był wynik?
Bardzo podoba mi się turniej. Kibicuję mojemu synkowi, który gra w Sparcie Augustów.
Cieszę się, że młodzi ludzie uprawiają sport, piłkę nożną. To jest bardzo fajny sport, który daje dużo radości młodym ludziom. Sam jestem kibicem piłki nożnej.
Dobrze, fajne tory przeszkód, dla dzieci można się pobawić.
Jak pani się podoba turniej? Jakie są pani wrażenia?
Jest bardzo fajnie. Dzieci są bardzo rozbiegane. Widać, turniej jest dobrze przygotowany.
Pogoda nam sprzyja, organizacja jest super, także polecamy wszystkim, żeby brali udział w takich turniejach.
Z czym to jest kanapka? Lubisz wędliny?
Nie lubię wędliny.
Czym się pan zajmuje na tej imprezie?
Generalnie stoję, patrzę i, i widzę. To jest moje zadanie, żeby patrzeć i widzieć. O, tym się staram zajmować.
Zawodnicy prezentują bardzo wysoki poziom piłki, bardzo miło się to ogląda. Miło jak, jak takie maluchy właśnie spędzają dużo czasu z piłką. Jest, jest to bardzo, bardzo zadowalające.
Dziękuję.
Bardzo fajnie, emocje. Najważniejsze, że dzieci zadowolone.
Mimo że trenują piłkę nożną, staramy się połączyć obie dyscypliny, czyli taekwondo i futbol.
Jestem pomysłodawcą, organizatorem tej dzisiejszej imprezy, która nazywa się Moje Małe Mistrzostwo dwa tysiące piętnaście. Jesteśmy w Suwałkach. Dzisiejszy turniej jest szóstym turniejem w tegorocznej edycji i ostatni, ostatnim turniejem, czyli dzisiaj w Suwałkach kończymy nasz projekt Moje Małe Mistrzostwo dwa tysiące piętnaście, który jest projektem realizowanym przy wsparciu Ministerstwa Sportu i Turystyki pod patronatem honorowym Ministra Sportu i Turystyki, pod patronatem sportowym prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej pana Zbigniewa Bońka, jak również pod patronatem honorowym. Dzisiejszy turniej w Suwałkach odbywa się pod patronatem honorowym prezydenta miasta Suwałk.
A komu pani kibicuje?
No oczywiście Akademii dwa tysiące dwanaście.
Kibicujemy dla naszych z Olecka. O.
Tak, przede wszystkim gramy na mniejszych boiskach i na każdym z tych boisk są cztery bramki, więc każda z drużyn może zdobywać bramki, strzelając do dwóch bramek. To powoduje, że tych bramek jest zdecydowanie więcej i dużo się dzieje na boisku. Wiemy, że największe emocje w piłce nożnej to, to strzelone bramki, więc też w tej grze tych bramek i emocji jest bardzo dużo. No jak widać, mamy wiele drużyn, wielu, wielu zawodników, bardzo dużo osób na trybunach, piękną pogodę, wspaniałą murawę. Myślę, że wszystkie te elementy powodują, że impreza jest bardzo udana. Wspiera nas wiele firm regionalnych, jak również firm ogólnopolskich. Mamy wielu partnerów, co nas cieszy. Każdy, każdy z tych podmiotów wniósł duży wkład do, do realizacji tego projektu, za co jesteśmy im bardzo wdzięczni.
Bardzo fajna impreza. Więcej takich inicjatyw.
Serdeczne podziękowania i gratulacje. Myślę, że sprawiliśmy masę frajdy tym oto młodym piłkarzom i uśmiechy na ich twarzach są bezcenne. Do zobaczenia za rok, do zobaczenia w kolejnej edycji. Wszystkiego najlepszego, udanych wakacji i zapraszamy do wspólnego zdjęcia.